Grafa.
Grafa.
A a on nie ma bana czasem?
Nie ma go na whiteliście.
No właśnie.
Jest, jest na whiteliście, przecież widzę go.
No nie ma go.
On nie chce grać, on, nie chce grać.
On nie,
Administracja postanowiła go usunąć z whitelisty niestety.
A, rozumiem, rozumiem. Yy, to, to na razie w sumie nie wiem, no nie, nie spodziewałem się tego pytania.
Mhm. Przemyśl. Zahaczaj!
Ale gdzie jesteś?
Tam gdzie się zaczęliśmy bić! Czy wy słyszycie w ogóle, co mówię?
Dobra, dobra, no i no, spoko.
Co za debile, nie wiem, no dobijajmy.
Pomóż, pomóż.
Jestem zabudowany w kuboidzie. O, już nie?
Zaraz się będziemy mieli.
No podnieśli mnie, idą gdzieś!
Dobra,
Pomocy, bo mnie zabudowują!
Mamy trzech graczy ze sobą!
Dobra, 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 dobra,
Zrzucili mnie, no panowie do jasnej cholery!
Mamy trzech graczy Ewron zabitych.
no
Fajnie, no a mnie zabili. I wynieśli.
No
No to będzie trzeba budować ten beacon, nie?
No.
Albo dać go pod ziemię, ale jak na razie w ogóle czarnym szkłem, co? Albo czerwonym. Żeby taki czarny promień poleciał.
No, no. Albo może pomieszać czerwony z czarnym, chociaż nie wiem, jak to wyjdzie.
<laughs> Dobrze, Blaszka. Dziękujemy za pomysł.
A gdyby pomysł...
A może popsypać to kokainą?
I każdy z innego rogu zacznie wciągać?
Tak! Nie parzyście, to ja wciągnę dwie linie.
Zabiję cyfra, zabiję cyfra, zabiję cyfra.
Nice! Podnoś go! Wychodzimy! Panowie! Podnoście wszystkich! Wychodzimy, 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 wychodzimy!
Tak się nie robi. Panowie, wychodzimy.
Wychodzimy.
Citrox to jest na mnie!
Ja też leżę koło diabeła, leżę koło diabeła, tutaj na, na górce, na górce leżymy. I tu jestem obok, jestem obok, tutaj obok.
Musisz diabeł go, musisz go diabeł, ja już nie mam
Koło dia jest tutaj jestem, jestem. Diabeł koło
Gdzie się tam, kurde?
Zabiję diaczka, zabiję diaczka, double kill, double kill, double kill.
Nice!
Mam dwóch, wszystkich zabijam, wszystkich zabijam.
Jak ona ma inną intonację, jak ona ma z miejsca inną intonację, to po prostu się nie da nie wychwycić.
Ciało jest, y...
No.
O, byczku, proste.
Wyrzucamy ją?
Wyrzucamy! Ze statku!
Wyrzućmy!
Au!
Szybko, szybko! Please! A nie dajmy jej!
Nie dajmy jej, nie dajmy jej powiedzieć! Nie dajmy, o!
Nie dajmy jej powiedzieć!
Wszyscy zagłosowali już! Wszyscy już zagłosowali! To tam, tam, tararam, tam, tam, taram, tam, tam, tararam, tam, tam, to, ta, to, tararam, tam, tam, taram, ta, ta, tararam.
Murcik muted, Murcik muted.
Tak? sto bitsów?
Generalnie jak się komuś nudzi, to polecam iść poczytać komentarze pod odcinkiem Inwiaczka albo Kwadratowej.
Wrzucanie kwadratowej na YouTube'a to jest największy debilizm, Jaki chyba można zrobić.
Dobra, polecam.
Po prostu dzieci na YouTubie, które oglądają Minecrafta, są niereformowalne. Prawdopodobnie mają jakieś sześć lat, obstawiam, i to nawet nie żartuję. Przecież ja kiedyś Zniszczyłem Nexę jedną ścianę i miałem komentarze typu: czemu to zrobiłeś, Nexe? On pewnie teraz płacze. <laughs> Jezus Maria, tak. Zdecydowanie tak właśnie się dzieje. Dwudziestolatek płacze w domu, bo mu ścianę zniszczyłem. Jakby no legit. Ta co?
A te nasze intymne chwile, jak nikt nie patrzył.
No, bez kitu, ta, ruchaliśmy się. No to widzisz, Przydałoby się go do teamu.
Co? Co?
Co? Nic, nic.
Co? Ja mówiłem o dawaniu itemów na boku, no.
Jakby- Bez kitu, ta, no na boku, wiesz, jakiś tam ten...
Faworka.
Mega było. Proszę, tu byłeś z lewej, spokojnie. Ja No,
Co ty podmieniasz miejsca?
Co?
powiedziała cwana osoba, nie?
Ale small pipi Zaha.
No nie, Torek podmienia miejsca.
No, prawa ręka, no co ty robisz?
Ciekawe. No racja.
Ja tu powinienem od początku siedzieć.
Co?
A ja to lewa, że gorsza, tak?
Torek, ty?
A ja, że lewa, że gorsza.
Ja jestem naczelnym organizatorem.
Panowie, no możemy zrobić casting.
Czego?
Dobra, to ja będę środkową ręką.
Eee, no nie, no. Nie, my jesteśmy w podstawówce.
Każdy ma rolę w teamie!
Ewron, no.
Ja lubię swoją rolę podania.
Ewron,
Ja lubię rolę, no proste. Gaci pas.
Ja będę pieskiem pod prawą ręką.
Jaką pod... Co ty robisz, no? Ta rola już jest zajęta.
Ta rola jest zajęta.
Panowie.
Kucnij.
Ewron coś histeryczny.
Co?
No, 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 stanąłeś, byku.
Oj, sorry, przyzwyczajony jestem, wiesz. Dobrze, już nawet nie czuję, nie? Dobra. Przed naszym zamkiem, chodźcie.
Co Zacha, no?
Panowie!
Lawa będzie nierówna.
Spokojnie.
No chyba cię... Trzeba było go poświęcić, no.
Trzeba było poświęcić, no jest no nie.
Jezus, lawa jest nierówna
Gildia Doom to kozaki, a Gildia Wrum to flaki. Bijemy się tu ostro, murów naszych nie dotkną, bo nie po to enchanty, nederytowa zbroja, byśmy się tu poddali. Jedziemy aż do zgona, wiem, że to nie Caritas i nie ma nic za darmo, lecz dam wam takie mury, przy których inne blakną. Nie będziecie narzekać, że ktoś wam robi bitę, bo nigdy nie przebiją tego, co ja rozkminię.
Mi się podoba, nawet jak zginę od T N T pod fotelami. Worf!
P V P uczył mnie bremu, więc nie widzę tu problemu.
Pepe jump jump. Mogę zginąć.
Pytasz, czego nienawidzę, nienawidzę wrum to szczyle, bo mnie zdradzili, no tengo pantalones, ej.
Warto było.
Me gusta bailar sobre las tubas de oponentos.
Czad, problem z tym, że my slota nie mamy, no. Jezus. Na trzy, dwa, jeden, au. trzy, dwa, jeden. Au! Au! Dobra, słuchajcie, zrobię tak. Jak nie będzie go na, w naszym teamie, yy, to ja nie gram.
I tyle obraziłem się.
I to jest podejście, które lubię.
Tak zwany baby rage. My way or no way.
Panowie, obrażamy się, wychodzimy.
Bez kitu.
Deski z tym koblem.
Postchamp.
Taka krawędź. O, o tu, no. I jak cykniesz,
Ich niki na dole.
to musisz od razu spamować W, tak że chcesz się przebić jakby głową przez to, nie?
A nie spamuję? Nie spamuję teraz? W?
Nie, jedną cykasz tylko.
Lekcja. Ale jak kliknę i wtedy W, czy teraz klikam już W?
Jedną P. Yy, nie, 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 nie.
Już teraz chyba możesz.
Po, cyk, po, po kliknięciu. Klikasz perłę i od razu W W W.
Seku, dziękuję bardzo.
O!
Jesteś.
Byczku! Za pierwszym! <laughs> Dobra! Czat, w ogóle wiecie, że na tej karcie, którą teraz robiłem w portfelu, jest zdjęcie rodziny z dzieckiem? Pierwszy raz to zobaczyłem. W portfelu jest zdjęcie rodziny z dzieckiem. Tak, no zróbcie klipa i pokażcie, pokażę wam.
Dobra.
Co się co, co?
Nie no, mam bekę z tego czatu.
Ewron może za... Ja pierdzielę.
Jakiego czatu?
No i czat S do wody normalnie tak o.
Wiem, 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 ja też dlatego cicho byłem.
A czy tu się... O! No czat planował. Fajnie. No fajnie, że masz jeszcze miesiąc wakacji, nie? Wszystko w porządku, jest jak jest. I pozdrowienia wszyscy wysyłają do mamusi. Ucałuj wszystkich ode mnie, nie mogę. To wiesz, tysiąc osób albo dwa tysiące. Jak ktoś na pewno jest chory na koronę, nie? Bez kitu. A jak mu rozniósł to, a jak ja bym był chory i wszystkich zaraził? Pozdrowienia macie, czat! No nie, no wiesz, siedzimy sobie tak, oglądamy jakieś bzdety, bo muszę wylewelować, ale mi się była klepa. Ale tak powiem ci, że kiepsko zagrałem, bo na ich kuboidzie wyłożyłem się i zanieśli mnie do lochów, czaisz? To był frajerski ruch z mojej strony, ale mamy takiego Tobiasza, który robi pentakilla, ace'uje ich i wiesz, o, jest git. Więc tak naprawdę, jak będziemy się bić na neutralnym terenie, to nie będzie czegoś takiego, że mnie do lochów wbijają, po prostu mają oro, to ta, ale lisa im zabiłem, czaisz? Nieprawdziwego, spokojnie, pikselowego lisa. Za to, że w ogóle jak to jest, że oni nam wjeżdżają do zamku o jedenastej rano? O, co ja robię o jedenastej rano, mamo? No jakby jasne, że masz bekę. Mój kumpel się w kinie wywalił z naczosami, bo zaczął się dywan, wywalił się z naczosami na mordę, wstał, cały ryj w salsie. No to ja nie mówię, ojej Dawidku, ojej, ale krzywda ci się stała, tylko po prostu leję ze śmiechu. I to nie jest, że jestem chamski, tylko po prostu, no unlucky się wydarzyła sytuacja, jak ktoś powie, nie, no nie, no Dawidka, powinieneś mu wziąć chusteczkę i mu wytrzeć nosek z tego, z tej salsy. No właśnie nie, no ja pierdzielę, nie chcę sam.